Dobranie odpowiedniego partnera to jedna z najtrudniejszych życiowych decyzji, jaką podejmujemy. Wydaje się, że powinno to przyjść naturalnie, poznajemy kogoś, zakochujemy się, a potem żyjemy długo i szczęśliwie. W rzeczywistości jednak bardzo wiele związków kończy się rozczarowaniem, poczuciem straty, a niekiedy nawet głębokim kryzysem emocjonalnym. Dlaczego tak się dzieje? Co sprawia, że tak często źle dobieramy partnerów? Jednym z podstawowych problemów jest brak świadomości tego, kogo tak naprawdę szukamy. Wiele osób wchodzących w relacje kieruje się jedynie powierzchownymi kryteriami. Pragną, by partner był atrakcyjny, interesujący, by ich kochał i dawał poczucie wyjątkowości. To naturalne, ale niewystarczające. Zbyt często nie zastanawiamy się, czy ta osoba naprawdę pasuje do naszego charakteru, stylu życia, wartości, celów. Często zakochujemy się w obrazie, który sami tworzymy, idealizujemy drugą osobę. Zamiast widzieć ją taką, jaka jest, skupiamy się na jej najlepszych cechach, ignorując te, które mogą w przyszłości stać się źródłem poważnych problemów. Mówimy wtedy, że miłość jest ślepa, ale kiedy emocje opadają, a codzienność zaczyna pokazywać prawdziwe oblicze partnera, pojawia się rozczarowanie. Jednym z największych mitów, który często prowadzi nas na manowce, jest przekonanie, że przeciwieństwa się przyciągają. Oczywiście, różnice mogą być ciekawe i rozwijające, ale tylko wtedy, gdy istnieje głęboki fundament wspólnoty, wspólne wartości, podobne potrzeby emocjonalne i komunikacyjne, wzajemny szacunek. Gdy tego brakuje, przeciwieństwa zaczynają dzielić, a nie łączyć. Zdarza się, że ludzie dobierają się pod wpływem impulsu, romantycznego uniesienia, bez żadnej głębszej refleksji. Czasem wybieramy partnerów, bo boimy się samotności. Czasem dlatego, że pragniemy kogoś, kto spełni nasze oczekiwania społeczno-ekonomiczne. Bywa też, że kierujemy się wyobrażeniami o idealnej relacji, które wynieśliśmy z filmów, mediów lub z domu rodzinnego, nie zawsze zdrowymi. Współczesny świat nie pomaga w podejmowaniu mądrych decyzji partnerskich. Związki często rozpoczynają się szybko, w pośpiechu, bez prawdziwego poznania siebie nawzajem. A tymczasem właśnie poznanie siebie i drugiej osoby to klucz do budowania relacji, która ma szansę przetrwać. Zanim zwiążesz się z kimś na poważnie, żądaj sobie pytania, czy wiem, czego naprawdę szukam? Czy znam swoje granice i potrzeby? Czy wiem, czego nie potrafiłbym zaakceptować u drugiej osoby? Nie da się zbudować trwałej relacji bez uczciwego spojrzenia na siebie i na partnera. Ważne jest, by nie iść na kompromisy w sprawach fundamentalnych. Jeśli zależy ci na spokoju i stabilności, nie wiąż się z kimś, kto kocha chaos i nieustanne zmiany. Jeśli cenisz głębokie rozmowy i emocjonalne połączenie, nie zadowalaj się osobą, która unika bliskości. Kiedy już wchodzimy w związek, ważne jest, by pamiętać, że emocje nie będą zawsze tak intensywne, jak na początku.
Zakochanie to piękny stan, ale z definicji tymczasowy. Po nim przychodzi czas, kiedy uczucie się pogłębia albo wygasa. Jeśli para w tym czasie nie zbuduje wspólnej wizji życia, nie nauczy się ze sobą rozmawiać, wspierać i rozwiązywać konfliktów, związek może się rozpaść. Wielu ludzi nie radzi sobie z codziennością związku. Oczekują, że druga osoba będzie ich uszczęśliwiać i wypełniać wszystkie braki. Ale nikt nie jest w stanie zaspokoić naszych wszystkich potrzeb. Dlatego tak ważne jest, by przed wejściem w relację mieć kontakt ze sobą, znać swoje emocje, znać swoją wartość i nie szukać kogoś, kto nas naprawi lub uzupełni, ale kogoś, z kim możemy wzrastać. Związek to nie tylko emocje. To także logika, refleksja i odpowiedzialność. Warto podejść do niego z głową, traktując go jako ważny projekt życiowy, który wymaga planu, zaangażowania i gotowości do rozwoju. Jeśli chcesz zbudować coś trwałego, nie bój się zadawać pytań, poznawać drugą osobę krok po kroku, weryfikować, czy wasze wizje życia są zbieżne. W świecie pełnym złudzeń, szybkich emocji i powierzchownych relacji, świadomy wybór partnera staje się aktem odwagi. Ale tylko on może dać ci to, czego naprawdę pragniesz: spokojną, głęboką, opartą na wzajemności miłość, która nie znika z pierwszym kryzysem. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak rozpoznać odpowiedniego partnera, jak budować zdrowy fundament relacji i jak nie popełniać powtarzających się błędów, kliknij w link w opisie. Twoje szczęście w miłości nie zależy od przypadku, ale od decyzji, które podejmujesz. I możesz zacząć od dzisiaj.